Dzięki akumulatorowi prąd zasila rozrusznik, co pozwala odpalić silnik. Po odpaleniu zaczyna działać alternator, który ładuje akumulator. W ten oto sposób oddaje energię, która przyda się do kolejnego odpalania i zasilania pokładowej elektryki.
Kiedy nadejdzie dzień, że będziecie musieli wymienić akumulator w waszym samochodzie, pamiętajcie, że opisuje go kilka parametrów. Pierwszy parametr to wymiary. Jaki jest szeroki, żeby pasował do waszego auta. Drugi parametr to umiejscowienie plusa i minusa. To też jest ważne, żebyście byli w stanie spokojnie dopiąć go do swojego samochodu. Natomiast to nie koniec. Są jeszcze trzy parametry bardzo ważne w akumulatorze. Napięcie, na jakim pracuje wasz samochód. W tym przypadku jest to 12 V. Drugi parametr to są amperogodziny, czyli ile prądu jest w stanie zmagazynować ten akumulator i jak długo pracować. Tutaj jest 61 amperogodzin. I trzeci parametr to prąd rozruchowy, czyli siła, z jaką akumulator jest w stanie odpalić nasze auto. Tu jest 600 amper. Jeżeli macie diesla, to pamiętajcie, że jak zaniżycie ten parametr, to się może okazać, że nie odpalicie auta. Klasyczny test akumulatora. Miernik i pomiar.
Stanu akumulatora nie da się ocenić na oko. Potrzebny jest sprzęt.
Akumulator ma 12 V. Wspaniale, tylko dlaczego nasze auto nie odpala? Zanim zaczniecie demontować rozrusznik i wieźć go do regeneracji, wstrzymajcie się chwilkę. Bo tak naprawdę, żeby sprawdzić akumulator, potrzebujemy dobrego testera, bo nie tylko parametr napięcia jest istotny. To urządzenie pokaże nam znacznie więcej niż samo napięcie.
Wystarczy wprowadzić parametry akumulatora i chwilę poczekać. Taki gadżet kosztuje około 200 zł. Podobno można go też zamówić u Mikołaja.
Proces testowania skończony, urządzenie wypluło wyniki. Żywotność akumulatora 15%. Stan naładowania 26%. Rzeczywiście potwierdziło się, że ma 12 V, natomiast prąd rozruchowy 235 A 600 nominalnych, co daje nam 1/3 tego prądu rozruchowego. Tak naprawdę ten akumulator nie odpaliłby waszego samochodu w życiu. Jest do wyrzucenia.